Hej, dzisiaj wszystkim zrobimy sobie pierniki. Mam wolne, także mogę poświęcić cały dzień na zrobienie ich i udekorowanie. I będą to pierniki, takie serduszka, jeszcze zrobię w nich dziurkę, aby można było je zawiesić na choinkę. Udekoruję je lukrem. Mam też takie różne dodatki, które można dodać na te pierniki. Pierniki po wyjęciu z piekarnika są od razu miękkie. Takie gorące pierniczki można już przełożyć do pojemników, które zamkniemy sobie i będą aż do świąt naprawdę miękkie, bo robiłam je w tamtym roku. Jeżeli chcecie je jakoś zdobić, to po wyjęciu z piekarnika oczekujemy, aż się pierniczki nasze schłodzą. Później je dekorujemy i też wsadzamy do takich pojemniczków, jeżeli chcecie. Do naszych pierniczków będziemy potrzebować 2 szklanki mąki, 150 g miodu, 2 jajka, tutaj mamy przyprawę do piernika, 1 łyżka, 3/4 szklanki cukru, 1 łyżeczka sody, pół łyżeczki kakao, całą łyżkę taką czubatą masła. I to wszystko raczej, także zapraszam do dalszej części odcinka. Do naszej miski dodajemy teraz te 2 szklanki mąki, jedną płaską łyżeczkę sody. Wszystko ze sobą mieszamy. Teraz tworzymy taki mały dołeczek i wlewamy nasz gorący miód. Dodajemy teraz nasz cukier, naszą jedną czubatą łyżkę masła, jedno jajko, jedną łyżkę naszej przyprawy do piernika i dodam sobie jeszcze pół łyżeczki kakao. Wszystko teraz ze sobą mieszamy. Następnie zagniatamy nasze ciasto, aż będzie gładkie. Tak wygląda nasze ciasto. Deskę opruszymy sobie troszkę mąką, ponieważ nasze ciasto się troszkę lepi i później będziemy rozwałkowywać na około grubość 4-5 mm. Przekroiłam sobie na pół, żeby moje ciasto się zmieściło na desce. Teraz rozwałkowujemy. Wycinamy sobie, tutaj mam, tak jak mówiłam, serduszka różnych rozmiarów. I tak się takie małe prezentują. Teraz wykładamy je na blaszkę. Tutaj mamy papier do pieczenia posmarowany masłem. Też nie układajcie ich blisko siebie, ponieważ nasze pierniczki będą jeszcze rosnąć. Te pierniki będziemy sobie smarować naszym jajkiem, które zostało. I wkładamy je do rozgrzanego piekarnika na około 200 stopni, 10 minutek, u mnie to będzie około 8. Także zobaczymy, jak tym razem wyjdą. Mam nadzieję, że tak samo pysznie jak w tamtym roku. Tak właśnie wyglądają moje pierniczki. Poczekam, aż troszkę się schłodzą i przerzucę sobie połowę do jakiegoś pojemniczka, a połowę będę ozdabiać lukrem, ale to za chwilkę. Poczekam sobie, jak ostygną.
I za 5 minutek się widzimy. Zobaczcie sami, jak wygląda w środku. Jest bardzo mięciutki, a tutaj skóreczka na górze chrupiąca. A jeżeli chodzi o lukier, to na dole pod filmikiem będzie opis, jak dokładnie go przyrządzić i co dokładnie potrzebujemy. Więc tak, zaczynamy sobie z góry. Lecimy na dół. I z tego powstało serduszko. Możecie sobie na przykład jakieś gwiazdki porobić. Mam nadzieję, że ten filmik Wam pomoże w przygotowaniu takich ładnych pierniczków i ich dekorowania. Także dziękuję za oglądanie i zapraszam do następnego odcinka.